Cześć, witajcie w kolejnym shorcie na moim kanale. Dzisiaj saszetka z dwudziestej pierwszej serii kolekcjonerskich minifigurek. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. Mam tutaj kosmicznego policjanta. W sumie jest to jedna z figurek, którą chciałem mieć. Policjant jest dobrze uzbrojony. Mamy tu kask z czerwoną szybką, zbroję, tarczę z nadrukiem, czarne kajdanki, a na plecach sygnalizator z niebieską żarówką i pistolet. Pod kaskiem znajdziemy alternatywny grymas. W zapasie mamy latarkę, kajdanki i szybkę od kasku. Na dziś to tyle, do zobaczenia i cześć!